Ostrzeżenie szczurów. Ciągnąć statek przez morze to praca nie lada. Po 2 czy 3 godzinach osłabły czarne skrzydełka jaskółek i wyczerpane ptaszki dyszały ciężko. Posłały przeto poselstwo do doktora z wiadomością, że muszą odpocząć i że ukryją tymczasem statek w głębokiej zatoce wyspy, aż odzyskają tyle sił, by mogły ciągnąć go dalej. Wnet ujrzał doktor wyspę, o której mówiły, a na jej środku wznosiła się bardzo piękna, wysoka, zielona góra. Kiedy statek wpłynął do zatoki, tak że z otwartego morza nie można go było zupełnie dostrzec, doktor oświadczył, że chce iść na ląd i poszukać wody, bo woda do picia na statku skończyła się już. Wezwał też swoje zwierzęta, aby poszły wraz z nim, by wytarzać się w trawie i rozprostować nogi zdrętwiałe od długiej jazdy. Kiedy jednak mieli wysiąść, doktor zauważył, że cała masa szczurów wypełzła z głębi statku na pokład i opuszcza go również. Jip chciał pobiec za nimi, gdyż polowanie na szczury należały do jego ulubionych igraszek, lecz doktor zabronił mu surowo. Wielki czarny szczur, chcąc najwidoczniej powiedzieć coś doktorowi, posuwał się ostrożnie po krawędzi burty, zerkając wciąż z ukosa na psa. Odkaszlnąwszy nerwowo parę razy, pogłaskał sobie szczur bródkę, otarł łapką pyszczek i powiedział: Hem, hem, doktorze. Wiadomo panu oczywiście, że na wszystkich statkach ukrywają się szczury, prawda? Tak jest, odparł doktor. I wie pan również z pewnością, że szczury opuszczają zawsze tonący okręt. Tak, odrzekł doktor, opowiadano mi o tym. Ludzie, ciągnął szczur, mówią o tym zawsze ze złością, jak gdyby to była niewdzięczność z naszej strony. Ale chyba nie można nam brać tego za złe, prawda? Któż pozostałby na tonącym okręcie, jeśli się może uratować? Naturalnie, przytaknął doktor, to szczera prawda. Rozumiem cię doskonale. A czy chciałeś mi jeszcze coś powiedzieć? Tak jest, odparł szczur. Chciałem panu donieść, że opuszczamy okręt. Ale zanim odejdziemy, chciałyśmy pana ostrzec. Pański statek jest marny. Nie jest bezpieczny. Ściany jego nie są dość wytrzymałe, deski są wewnątrz zbutwiałe i jeszcze przed jutrzejszym wieczorem będzie leżał na dnie morza. Skąd wiesz o tym? Spytał doktor. My wiemy takie rzeczy zawsze, powiedział szczur. Koniuszki ogonków poczynają nas swędzić i rwać w taki osobliwy sposób. Podobnie jak wtedy, gdy noga drętwieje. Dziś rano o 6 godzinie podczas śniadania poczułem nagle owo swędzenie w ogonie. Zrazu sądziłem, że to mój stary reumatyzm odzywa się na nowo. Poszedłem więc do ciotki i zapytałem, jak się czuje. Pamięta pan moją ciotkę? Taka długa, chuda, plamista szczurzyca, która ubiegłej wiosny przyszła z żółtaczką do pana w Puddleby. Tak, otóż ona oświadczyła, że i ją ogon rwie jak szalony. Wówczas wiedziałem już na pewno, że statek zatonie przed upływem 2 dni i postanowiłyśmy wszystkie opuścić go, skoro tylko przybije do brzegu.
To marny statek, doktorze. Niech pan na nim dalej nie płynie. W przeciwnym razie utonie pan z pewnością. Bądź pan zdrów. Teraz rozejrzymy się za jakimś dobrym mieszkaniem na wyspie. Bądźcie zdrowe, rzekł doktor. I dzięki wam za to, żeście mnie ostrzegły. To bardzo ładnie z waszej strony, naprawdę bardzo ładnie. A pokłońcie się ode mnie waszej ciotce. Przypominam ją sobie doskonale. Jeep, zostaw szczura w spokoju. Do nogi, waruj. Potem doktor ze wszystkimi swymi zwierzętami udał się na ląd. Zabrali wiadra i garnki, aby napełnić je wodą do picia. Jaskółki zaś wypoczywały tymczasem. Ciekaw jestem, jak się ta wyspa nazywa, powiedział doktor, wspinając się na zbocze góry. To jakiś bardzo miły zakątek. Jaka tu moc ptaków. Są to oczywiście Wyspy Kanaryjskie, objaśniła Dabdab. Czy pan nie słyszy, jak kanarki śpiewają? Doktor stanął cicho i nasłuchiwał. Ależ tak, naturalnie, powiedział wreszcie. Jaki ja głupi. Może one powiedzą nam, gdzie tu znajdziemy dobrą wodę do picia. I w tejże samej chwili nadleciały kanarki, które od przelotnych ptaków słyszały już o doktorze Dolittle i zaprowadziły go do pięknego źródła tryskającego zimną, przejrzystą wodą, gdzie się zazwyczaj same kąpały. Pokazały im także urocze łąki, gdzie rosło pełno muchotrzebu, którym się ptaki żywią, oraz inne rzeczy godne obejrzenia na wyspie. Dwugłowiec cieszył się bardzo, że tu przybyli, bo wolał zieloną, soczystą paszę, stokroć bardziej od suszonych jabłek, jakie musiał jeść na statku. Prosie Gebgeb zaś kwiczało z zachwytu na widok dolinki zarośniętej dziką trzciną cukrową. Nieco później, kiedy całe towarzystwo podjadłszy sobie i popiwszy dosyta, wylegiwało się na trawie i słuchało śpiewu kanarków, nadleciały śpiesznie dwie jaskółki. Były ogromnie wzburzone i bez tchu. Doktorze, wołały już z daleka, piraci wpłynęli do zatoki i opanowali twój statek. Szukają pod pokładem rzeczy, które by mogli zrabować. Swój własny okręt pozostawili jednak bez straży. Jeśli pan zbiegnie prędko na wybrzeże, będzie pan mógł wsiąść na ich okręt, a jest on bardzo prędki, i uciec. Ale musi się pan bardzo śpieszyć. To znakomity pomysł, świetny pomysł, rzekł doktor i natychmiast zwołał wszystkie swoje zwierzęta, pożegnał się szybko z kanarkami i pobiegł pędem na wybrzeże. Przybywszy tu, ujrzeli w zatoce statek piratów o trzech czerwonych żaglach. Nie było na nim żywej duszy, tak jak opowiadały jaskółki. Wszyscy bowiem piraci przetrząsali statek doktora. Jan Dolittle polecił swym zwierzętom, aby stąpały zupełnie cicho i ostrożnie. Na palcach weszli na okręt piratów. Wszystko poszłoby gładko, gdyby nie to, że prosie dostało na wyspie kataru, jedząc wilgotną trzcinę cukrową. Więc kiedy podnieśli bez szmeru kotwicę i z wielką ostrożnością holowali okręt z zatoki na pełne morze, Geb-Geb kichnęło nagle tak głośno, że korsarze na drugim statku skoczyli na pokład, aby zobaczyć, co to za dziwny hałas. Ujrzawszy, że doktor zamierza zbiec na ich własnym okręcie, skierowali drugi statek prosto do ujścia zatoki, zagradzając doktorowi drogę na pełne morze.
Potem wódz złych piratów, zwący się sam smokiem, pogroził zaciśniętym kułakiem doktorowi i zawołał przez burtę. Haha, alem cię złapał, kotku. Chciałeś się wymknąć na moim okręcie, co? Na to, aby podejść Benalego smoka Barbarii, musisz się być dzielniejszym żeglarzem od ciebie. Musisz mi dać twoją kaczkę i twojego prosiaka. Zachciało nam się dziś na wieczerzę wieprzowych kotletów i pieczonej kaczki. A potem, zanim pozwolimy ci odjechać do twojej ojczyzny, muszą mi twoi przyjaciele przysłać kufer złota. Nieszczęsne Geb-Geb zaczęło płakać. Dab-Dab zaś gotowała się do odlotu, by ratować życie. Ale sowa Tutu szepnęła doktorowi do ucha. Pomów pan z nim, doktorze. Bądź pan uprzejmy dla niego. Nasz stary statek musi wnet utonąć. Szczury powiedziały, że przed jutrzejszym wieczorem znajdzie się on na dnie morza. A szczury mają zawsze rację. Bądź pan uprzejmy dla niego, póki statek nie utonie. Wdaj się pan z nim w rozmowę. Co? Aż do jutra wieczór mam z nim gadać? Spytał przerażony doktor. Dobrze, no uczynię co w mojej mocy. Zobaczymy. A o czym mam właściwie z nim gadać? O, pozwólmy im tylko zbliżyć się do nas, wykrzyknął wojowniczo Jip. Zalejemy sadła za skórę tym brudnym łotrom. Jest ich wszak tylko 6. Niech się zbliżą. Bardzo chętnie opowiedziałbym potem owczarkowi sąsiada z Puddleby, że zagryzłem prawdziwego korsarza. Niech się zbliżą, już sobie dam z nimi radę. Ależ oni mają pistolety i miecze, zauważył doktor. Nie możemy więc ich pokonać. Muszę z nim porozmawiać. Słuchaj, Benali. Doktor nie mógł nic powiedzieć, gdyż piraci zaczęli podpływać do okrętu. Śmiali się do rozpuku z mściwej uciechy i pytali się wzajemnie. Kto też pierwszy porwie tę świnkę? Biedne prosie Geb-Geb kuliło się w śmiertelnym strachu. Dwugłowiec ostrzył swoje rogi, ocierając je o maszt. Jeep zaś skakał, warczał głośno i ciskał Benalemu obelgi w psim języku. Nagle na statku owładniętym przez piratów zapanowało zamieszanie. Przestali się śmiać i żartować i wyglądali na strapionych. Coś ich widać zaniepokoiło. Ben Ali, który gapił się długą chwilę na swoje nogi, ryknął głośno. Do pioruna! Ludzie, ten statek jest dziurawy! Wówczas także inni korsarze wychylili się za burtę i spostrzegli, że statek istotnie zanurza się coraz głębiej i głębiej w wodę. A jeden z nich powiedział do wodza: jeśli ten statek naprawdę ma utonąć, to przede wszystkim powinny go szczury opuścić. Wtedy Chip zawołał drwiąco z drugiego statku. Starzy głupcy! Przecież szczurów nie ma już na tym statku. Przed 2 godzinami opuściły go. <laughs> Haha, dobrze wam tak. Ale naturalnie korsarze nie rozumieli ani słówka z tego, co wołał. Wkrótce dziób statku począł się zanurzać coraz głębiej i głębiej, coraz prędzej i prędzej w wodę. Tak, że statek wyglądał, jak gdyby stał na głowie. Piraci musieli się czepiać poręczy i masztów i lin i wszystkich innych umocowanych przedmiotów, by się nie ześlizgnąć z pokładu.
Potem morze wtargnęło z hukiem przez okna i drzwi do wnętrza i wreszcie statek pośród straszliwego szumu i bulgotu poszedł prosto na dno morza, a sześciu złych ludzi spłukały fale z pokładu i kołysały ich tam i z powrotem na głębokich wodach zatoki. Niektórzy próbowali dopłynąć do brzegu wyspy. Inni usiłowali wdrapać się na okręt doktora, ale zaledwie któryś z nich wynurzył głowę z wody, natychmiast Jip, zgrzytając kłami, zamierzał się groźnie i nie dopuszczał. Nagle zaczęli wszyscy wrzeszczeć w panicznym strachu. Rekiny! Rekiny nadciągają! Puśćcie nas na wasz okręt, zanim nas pożrą! Na pomoc! Na pomoc! Rekiny! Rekiny! I w tejże chwili doktor ujrzał również, jak cała zatoka zaroiła się od grzbietów ogromnych ryb prujących chyżo wodę. Wielki rekin podpłynął pod okręt doktora, wystawił nos z wody i spytał. Czy pan jest Janem Dolittle, słynnym lekarzem zwierząt? Tak jest, odparł doktor, tak się nazywam. Dobrze, oświadczył rekin. My wiemy, iż ci piraci są bezwstydną bandą, zwłaszcza Benali. Jeśli sprawiają panu jakikolwiek kłopot, to z przyjemnością pożremy ich, aby się panu przysłużyć. Wówczas już nigdy nie będzie pan miał z nimi do czynienia. Dziękuję ci, powiedział doktor, to naprawdę uprzejmie z twojej strony. Ale sądzę, że nie ma potrzeby pożerania tych ludzi. Wystarczy, jeśli nie dopuścicie żadnego z nich do brzegu, dopóki wam nie powiem. Niech tylko ciągle pływają w kółko po zatoce. A teraz proszę, przygnaj tu do mnie Benalego, chcę z nim pogadać. Rekin odpłynął i po chwili przypędził wodza piratów pod okręt doktora. Posłuchaj mnie, Benali, odezwał się Jan Dolittle, opierając się o burtę. Byłeś bardzo niedobrym człowiekiem. Słyszałem, żeś zabił wielu ludzi. Te dobre rekiny ofiarowały się właśnie pożreć was wszystkich. I w istocie byłoby dobrodziejstwem uwolnić morze od ciebie i twojej bandy. Ale jeśli przyrzekniesz zrobić to, co ci powiem, pozwolę ci cało i bezpiecznie odpłynąć stąd. A co mam zrobić? Zapytał korsarz, zerkając trwożnie na wielkiego rekina ludojada, który mu obwąchiwał nogę pod wodą. Nie będziesz nigdy więcej zabijał ludzi, powiedział doktor. Nie będziesz nigdy więcej rabował. Nie wolno ci zatopić odtąd nigdy żadnego statku. Musisz przestać być korsarzem. Ale co mam w takim razie począć? Spytał Benali. Z czego mam żyć? Ty i twoja banda macie się udać na tę wyspę i zająć się uprawą roli dla ptaków, odparł doktor. Macie dbać o pokarm dla kanarków. Smok Barbarii aż pobladł z wściekłości. Co? Uprawiać siemię dla ptaków? Wyjąkał ze wzgardą. Czy nie wolno mi pozostać marynarzem? Nie, odrzekł doktor, nie wolno ci. Byłeś już dość długo marynarzem i wiele wspaniałych statków i wielu poczciwych ludzi posłałeś na dno morza. Przez resztę twego życia masz być spokojnym rolnikiem. Rekin czeka. Szkoda jego czasu, decyduj się. Do 100 piorunów, zaklął Benali. Uprawiać rolę dla kanarków. Potem spojrzał znowu w wodę i spostrzegł, jak ogromna ryba obwąchuje z kolegi jego drugą nogę.
Dobrze, powiedział ze smutkiem, zostanę rolnikiem. Pamiętaj o tym, upomniał go doktor. Jeśli nie dotrzymasz swego przyrzeczenia, jeśli zaczniesz znowu grabić i zabijać, to ja z pewnością dowiem się o tym, bo kanarki odszukają mnie i doniosą mi o wszystkim. Bądź pewien, że potrafię znaleźć drogę, aby cię ukarać. Chociaż nie umiem tak dobrze prowadzić statku jak ty, to dopóki ptaki i dziwne zwierzęta i ryby są moimi przyjaciółmi, dopóty nie potrzebuję się obawiać wodza korsarzy, choćby się on nawet zwał smokiem Barbarii. A teraz idź, bądź dobrym rolnikiem i żyj w spokoju. Potem doktor zwrócił się do wielkiego rekina, skinął ręką i powiedział: Wszystko w porządku. Pozwólcie im dopłynąć cało do wybrzeża.